Witam! W tym materiale zaprezentuję, jak zaprojektować szafę na wymiar w programie AiHouse. Po lewej stronie ekranu przechodzimy do zakładki Customize i wybieramy naszą zakładkę Wardrobe. Znajdujemy się teraz w sekcji projektowania mebli na wymiar. Po lewej stronie ekranu mamy bibliotekę naszych mebli. W pierwszej kategorii produktowej mamy trzy te kategorie: Design Library, cztery zero Wardrobe i Expert Database. Korzystamy głównie z bazy cztery zero Wardrobe ze względu na to, że ona jest kompatybilna z systemem D M S, który pozwala na rozplanowywanie rozkroju, opracowywanie dokładne szafki pod produkcję oraz później przesyłanie bezpośrednio naszej zabudowy na produkcję. Następnie mamy zakładkę kombinacji. Są tutaj gotowe kombinacje każdych z typów szaf, które możemy wstawić do naszego projektu. Następnie mamy zakładkę Free Cabinet. Tutaj w tej grupie mamy wszystkie szafki, które zostały stworzone parametrycznie od początku, od pierwszej płyty. Omawianiem zakładki Free Cabinet zajmę się w innym materiale. Na końcu mamy nasze ulubione elementy. Tu są wszystkie elementy, które stworzyliśmy, zaprojektowaliśmy oraz elementy, które mamy polubione z biblioteki głównej. Wróćmy do naszej biblioteki produktowej. Nasza biblioteka cztery zero jest podzielona na kilka segmentów. Pierwszy segment to są typy naszych szaf. Szafa z drzwiami standardowymi, szafa z drzwiami przesuwnymi, szafki górne, szafki o specjalnym kształcie oraz elementy dodatkowe takie jak blendy oraz listwy górne. Po wybraniu konkretnego elementu przechodzimy do zakładek dodatkowych. Tutaj mamy rozbudowane funkcje naszej głównej zakładki. Jeżeli wybraliśmy szafkę standardową, mamy tutaj szafkę z pojedynczymi kolumnami, podwójnymi, potrójnymi, poczwórnymi i tak dalej. Następnie mamy szafę z drzwiami przesuwnymi, która jest podzielona na kilka rodzajów. Szafa w stylistyce A, B z cokołem oraz C z cokołem oraz górnym pełnym sufitem. Każdy z tych typów szafy z drzwiami przesuwnymi A, B i C ma swoje osobne wnętrza. Jeżeli przejdziemy do Basic Unit, mam tutaj wszystkie dostępne wnętrza dla naszej szafy. Są to puste wnętrza, do których możemy później dodać e, odpowiednie wyposażenie w postaci półek, szuflad, wieszaków, koszyków. Zbuduję teraz szafę z drzwiami przesuwnymi. E, jeżeli chcę zacząć budować szafę na wymiar, zaczynam najpierw od e, blendy, która będzie przy ścianie. Dzięki temu e, po ustaleniu wysokości oraz głębokości mojej blendy, wszystkie następne elementy, które do niej dosunę, będą automatycznie się z nią wyrównywały.
Przejdźmy więc do Decorative Part i wybieram konkretną blendę, która mnie interesuje. Tutaj mam blendę przyścienną. Wybieram ją lewym przyciskiem myszki i przeciągam na projekt. Ona automatycznie też przeciąga się do odpowiedniej ściany. Po prawej stronie ekranu mamy jej parametry dodatkowe. Szerokość, głębokość, wysokość. Musimy pamiętać, że głębokość oznacza głębokość pełnego elementu, jaki tutaj będziemy mieli, czyli tak naprawdę to jest nasza głębokość szafy. Jeżeli chcemy ją zmienić, wpisujemy naszą dowolną głębokość, na przykład pięćset pięćdziesiąt. Następnie mamy parametry dodatkowe, gdzie ustawiamy dokładne wartości. Czy ma być to blenda przyścienna, czy ma być to panel przyścienny. Następnie szerokość naszego, naszej podpory, którą mamy z tej strony. Możemy sobie ją ustawić na sto pięćdziesiąt. Widzimy, że ona się zmieniła. Materiał widocznego elementu, czyli materiał elementu, który będziemy widzieli z przodu szafy. Czy ma być w materiale korpusowym, czy ma być w materiale frontowym. Kolejno zaznaczamy kierunek, który potrzebujemy tutaj z prawej strony, oraz panel dodatkowy. Jeżeli nie potrzebujemy, możemy go usunąć. Poniżej mamy narzędzia służące do przesuwania oraz obrotu naszego panelu oraz materiały, które możemy zmienić teraz lub możemy zmienić je na końcu po zbudowaniu całej szafy. Gdy zbudujemy całą szafę, możemy zmienić materiał w bardzo łatwy sposób dla całej szafy, nie tylko dla pojedynczego elementu. Przyciągnę teraz moją blendę do ściany. Przyciągam ją przy pomocy zmiany tej wartości, która wyświetla się, mm, pokazując naszą odległość od ściany. Wystarczy, że wpiszę zero i zatwierdzę przy pomocy przycisku Enter. I w tym momencie nasza blenda już jest przy ścianie. Należy pamiętać o tym, że blenda nie docina się do naszej listwy dolnej, a jedynie w nią wchodzi. Jeżeli ją sobie wyłączymy, widzimy, że listwa jest pełna. Powiększymy sobie naszą listwę do wysokości dwa tysiące czterysta, ponieważ taką chcemy mieć szafę. W tym momencie możemy przejść do budowania reszty szafy. Przechodzę do szafy z drzwiami przesuwnymi. Wybieramy naszą obudowę typu A z otwartym sufitem. Wybieramy ją przy pomocy lewego przycisku myszki i przyciągamy nasz projekt. Widzimy, że nasza obudowa od razu przyciągnęła się do naszej blendy. Chcąc zmienić jej wysokość, wystarczy, że piszemy dwa tysiące czterysta lub wyciągniemy ją przy pomocy strzałek. Jeżeli chcemy przeciągnąć ją do naszej blendy, wciskamy przycisk Shift, dociągamy ją do naszej blendy. Po prawej stronie ekranu, również tak jak w przypadku blendy, mamy parametry dodatkowe. Szerokość, głębokość, wysokość, wysokość nad ziemią oraz umiejscowienie. Nasze elementy możemy powiększać z lewej lub z prawej strony. Jeżeli chcielibyśmy, aby nasza szafa powiększyła się z prawej strony, wystarczy, że zaznaczymy stronę prawą, zmienimy jej wysok- i zmienimy jej szerokość na przykład na dwa dwieście. Jeżeli chcemy, żeby ona się zmieniła z lewej strony, ponieważ tak mamy ułożone ściany, również wystarczy zmienić ustawienie na lewą stronę. Potem działa to przy każdym elemencie. Głębokość również możemy zmienić z przodu lub z tyłu. Wysokość również możemy zmienić od góry lub od dołu. W parametrach specjalnych ustawiamy głębokości. Głębokość przesunięcia naszego panelu tylniego. Czy chcemy, aby to był cokół, czy chcemy, aby to była tylko listwa i oraz wysokość naszego cokołu. Chcąc ustawić więcej dodatkowych, yy, dokładnych parametrów, przechodzimy do More Parameters. Tutaj możemy ustawić dodatkowe parametry. Głębokość naszej dolnej listwy zmienimy ją na sto pięćdziesiąt. Widzimy, że zmieniła się nasza dolna listwa oraz szerokość naszych bocznych paneli. Minimalna szerokość to jest dwanaście milimetrów. Jeżeli chcę dodać wnętrze szafy, muszę teraz przejść do Basic Unit. W tym momencie mam wszystkie wnętrza szafy. Każde wnętrze szafy ma swoją specjalną wartość oraz obudowę. A wnętrze szafy może być pełne, może nie mieć prawego boku, lewego lub nie mieć boków w ogóle. Zaczynamy budować szafę od lewej strony. Wybierzmy tutaj panel bez lewej ścianki. Wybieramy go przy pomocy lewego przycisku myszki i przeciągamy w naszą, do naszej szafy. Widzimy, że on automatycznie dostosowuje wysokość do naszej podstawy. Puszczamy lewy przycisk myszki i mamy już tutaj nasz, nasze pierwsze wnętrze szafy wstawione. Przejdźmy do parametrów dodatkowych. Mamy tutaj szerokość prawego panelu, szerokość w świetle we wnętrzu szafki, następnie parametry dotyczące cokołu, wysokość cokołu, przesunięcie cokołu z przodu oraz przesunięcie cokołu z tyłu. Jeżeli nie mamy pewności, które elementy się zmieniają, możemy użyć skrótu klawiszowego kontrol plus siedem. W tym momencie dokładnie widzimy przekrój naszej szafy i widzimy wszystkie elementy, które będą się zmieniały. Wejdźmy w więcej parametrów i zmieńmy, i zmieńmy przesunięcie naszego cokołu.
Tutaj zmienimy na zero. Widzimy, że od razu zmieniło się nasze przesunięcie cokołu tylnego. Jeżeli ponownie wciśniemy kontrol siedem, wyświetli się nam ustawienie usłojenia naszych elementów. Ponownie kontrol siedem i widzimy ponumerowany, ka-, ponumerowany każdy element naszej szafki. Jeżeli chcemy wyjść, klikamy przycisk Escape. Do szafy, którą przygotowałam, wstawię dodatkowe wnętrze. Wybieramy lewym przyciskiem myszki i przeciągamy do naszej szafy. Natomiast tą szafę możemy przyciągnąć do naszego boku poprzez podwójne kliknięcie na nią. Program automatycznie wyłapuje odległość, jaka pozostała i wstawia nam naszą szafę. Wybraliśmy opcję szafy, która ma wycięcie na komin lub pion. Jeżeli sobie przejdziemy do parametrów dodatkowych, mamy tutaj te właśnie wartości. Wycięcie z lewej i prawej strony. Możemy je zmienić według naszego, możemy je zmienić według naszego e, rzeczywistego wycięcia, jakie posiadamy w pomieszczeniu. Program pozwala na bardzo dokładne dostosowanie e, naszego projektu. Przejdę teraz do umieszczania elementów we wnętrzu naszej szafy. Klikamy lewym przyciskiem myszki w celu zaznaczenia naszej, naszego elementu. Następnie klikamy prawym przyciskiem myszki i w dostępnych opcjach e, wybieramy Replace Function Combination. W ten sposób otworzyła nam się zakładka, gdzie mamy e, układy szafy już gotowe, które możemy użyć w naszym projekcie. W wersji Enterprise z programu AiHouse możemy ustawiać własne kombinacje, które następnie będziemy w łatwy sposób wykorzystywali w naszych kolejnych projektach. Chcąc wykorzystać tutaj konkretny model, wybieramy go lewym przyciskiem myszki i klikamy Layout. W ten sposób on dostosował się do naszych szerokości. Każdy z tych elementów możemy również wymodelować. Możemy go pomniejszyć, zwiększając naszą odległość. Możemy dowolnie zmieniać ustawienie wszystkich elementów, jakie znajdują się w naszym podstawowym layoutie. Następnie, jeżeli chciałabym wstawić pojedyncze półki lub pojedyncze szuflady, wybieram mój element, klikam prawym przyciskiem myszki i wybieram opcję Add Function Part. To jest też skrót klawiszowy G. Otwiera się nam nasza biblioteka materiałowa i mamy tutaj mamy wszystkie elementy wyposażenia wnętrza, takie jak na przykład półki, szuflady, drążki. Wstawmy sobie półkę. Widzimy, że nasza półka dopasowuje się do naszej szerokości. Możemy ją wstawić zarówno w mniejszej części, jak i w większej. Jeżeli chciałabym wstawić półkę razem z wycięciem na komin, muszę przejść do moich półek osiemnaście milimetrów i wybrać Corner Cutting Function. I tutaj są półki, które posiadają już wycięcie. Wystarczy wybrać lewym przyciskiem myszki i to wycięcie automatycznie też dostosowuje się do tego, które mamy przygotowane. Następnie możemy wstawić również szufladę. Wstawmy sobie szufladę tylko i wyłącznie w tej pełnej części. Aby to zrobić, skopiuję najpierw moją półkę. Jeżeli chcemy skopiować, klikamy, kon-, używamy skrótu, skrótu klawiszowego kontrol C, kontrol V. Otwiera nam się, e, informacja dotycząca kopiowania. I tutaj możemy skopiować nasz element po lewej, prawej stronie, z przodu, z tyłu, e, na górze, na dole. Wybieramy dół, odległość tysiąc pięćset oraz ilość. Ile chcemy tych półek skopiowanych. Klikamy OK i w tym momencie mamy, e, naszą półkę. Wstawmy sobie tutaj też przegrodę. I tutaj w tym miejscu umieścimy szufladę. Przechodzimy do Overlay Glass Drawer i wstawmy sobie tutaj dwie małe szuflady. Szuflada numer jeden i szuflada numer dwa. Powiększmy sobie samą szufladę. Po prawej stronie ekranu, tam gdzie mamy wysokość, wpisujemy sto sześćdziesiąt plus wysokość, którą tutaj mamy, czyli będzie sto pięć. W bardzo łatwy sposób również możemy dodać oświetlenie. Wybieramy nasz element, klikamy prawym przyciskiem myszki, wybieramy Light, Install. Następnie wybieram, e, przekrój oświetleniowy, który chcę umieścić w mojej szafie. Po lewej stronie ekranu wyświetliły nam się parametry dodatkowe dotyczące światła. Em, aktualnie światło znajduje się pod półkami. Możemy umieścić je na górze lub na dole. Widzimy, jeżeli jest na górze, światło pojawia się w tym miejscu. Jeżeli ma być na dole, światło pojawia się w tym miejscu. Umieśćmy je, umieś-, umieszczę ją teraz na dole, po środku. Wybieramy ilość naszego oświetlenia oraz odstępy między oświetleniem. Widzimy, że tutaj na tej półce zmienia się to oświetlenie. Oświetlenie jest dodane na każdej poziomej półce. W tych ustawieniach możemy ustawić również szerokość naszego oświetlenia, głębokość samego rowka oświetleniowego, e, kolor, temperaturę oraz jasność. Jeżeli tutaj wszystko ustawimy, klikamy Generate.
I w tym momencie mamy już gotowy nasz panel oświetleniowy. Natomiast w drugiej części umieścimy panel oświetleniowy w bocznej części naszego, naszej szafy. Klikam ponownie prawym, Light Install. Wybieramy nasze światło, Select. Przeklikujemy się na zakładkę Side Panel Lamp i tutaj umieszczamy z lewej lub prawej strony. Umieszczę tutaj po prawej stronie, zwiększę temperaturę oraz nieznacznie jasność i klikam Generate. W tym momencie mogę przejść do generowania drzwi. Wybieram panel podstawowy, klikam na niego prawym przyciskiem myszki i wybieram opcję Sliding Door. Tutaj możemy wygenerować od razu drzwi przesuwne, drzwi, przesu- drzwi przesuwne drewniane oraz zewnętrzne drzwi przesuwne. Wygenerujmy sobie standardowe drzwi przesuwne. Otwiera nam się biblioteka z drzwiami przesuwnymi, gdzie mamy wszystkie ogólne style drzwi przesuwnych, jakie tylko znajdują się w programie. Wybiorę sobie takie klasyczne i wybieram Select. Po prawej stronie ekranu otwierają się opcje dodatkowe. W tych opcjach dodatkowych możemy ustawić nałożenie. Czy chcemy, aby drzwi były nałożone na naszą szafę, czy chcemy, aby drzwi były odległości pomiędzy drzwiami a prowadnicami oraz ilość samych drzwi. Następnie mamy materiały. A tutaj mamy nasze prowadnice, są w materiale korpusowym. Prowadnice zazwyczaj są metalowe, dlatego zmienię sobie tutaj materiał na metalowy. I chciałabym zmienić kolor mojego szkła. Jeśli chciałabym zmienić materiał w tym pojedynczym panelu drzwi, wybieram go lewym przyciskiem myszki, następnie klikam prawym, wybieram material Door Core Material i z biblioteki materiałowej wybieram interesujący mnie materiał. Ja tutaj chciałabym mieć szkło i na przykład szkło w, takiej, w takim odcieniu. Wybieram Select i nasze szkło już się zmieniło. Chcąc przerzucić to na inne panele, wybieram narzędzie w górnej części ekranu Material Painter i przenoszę materiał, który wybrałam, na dowolny panel. Chcąc wyjść z narzędzia, klikam, klikam dwa razy prawym przyciskiem myszki. Jeżeli chciałabym zmienić wszystkie materiały, które mam dostępne w projekcie, klikam prawym przyciskiem myszki w dowolne miejsce na ekranie poza projektem, wchodzę w opcję All Materials i tutaj mam opcję Carcass Material. Carcass Material to jest materiał korpusowy. Wybiorę sobie na przykład taki materiał, podobnie z drzwiami. Wybieram prawym przyciskiem myszki All Materials, Door Core Material.
Chcąc otworzyć szafę, wciskam skrót klawiszowy O. Zaznaczam moją szafę i wciskam skrót klawiszowy O. W ten sposób otwiera się cała szafa. Widzicie również, że otwierają się wszystkie szuflady, co powoduje kolizję z frontami. Chcę otworzyć pojedynczy front, wybieramy ten pojedynczy front i klikamy O. Następnie możemy sobie otworzyć szufladę. Wybieramy szuflady i klikamy O. Jeżeli chcemy w szybki sposób włożyć tutaj meble, stworzyć jakiekolwiek dekoracje, przechodzę do górnej części ekranu i wybieram opcję A I Decorative Accessories. Następnie wyświetlają mi się style. Mogę zaznaczyć pojedynczą przestrzeń lub całe mieszkanie. Zaznaczę tutaj pojedynczą przestrzeń, ponieważ mam tylko jedną szafę, którą ustawiłam w salonie. Program nas informuje, że wszystkie aktualne dekoracje, jakie się znajdują, zostaną wyczyszczone. Tutaj nie posiadam żadnych dekoracji, klikam OK. To jest narzędzie, które pozwala na szybkie stworzenie dekoracji przy pomocy asystenta sztucznej inteligencji. Jeżeli to nam się nie podoba, możemy kliknąć Change. Jeżeli akceptujemy te ustawienia, zamykamy nasze okno i możemy sobie podejrzeć resztę szafy, jak wygląda. Zamknijmy sobie i otworzę drugie skrzydło drzwi. I widzimy, że tutaj również ustawiły się wszystkie nasze elementy. Jeżeli chciałabym stworzyć szafę z drzwiami uchylnymi, przechodzę do zakładki Produkt, Szafa cztery zero, przechodzę do Decorative Parts i wybieram blendę. Następnie po prawej stronie ekranu yy, ustawiam wszystkie ustawienia dodatkowe. Po ustawieniu naszego panelu przechodzę do szaf, wybieram szafę podwójną i po wybraniu szafy, która mnie interesuje, wybieram ją przy lewym przyciskiem myszki i przenoszę na projekt. Widzimy, że nasza szafa od razu dostosowuje się do wielkości i głębokości naszego panelu. Ustawię sobie tutaj jeszcze jedną szafę, która podobnie jak poprzednia od razu dostosowuje się do wielkości. Tą szafę mogę e, powiększyć. Następnie mogę zamknąć e, moją szafę przy pomocy delikatnego e, łuku. I widzimy, że nasz łuk automatycznie się dostosowuje do miejsca, jakie mam przeznaczone. Wybieramy sobie nasz łuk. Następnie w parametrach dodatkowych możemy zmienić jego ustawienia. Także zmienimy najpierw szerokość. Zmieniamy szerokość na przykład na dwieście i widzimy, że nasze zaoblenie jest już gotowe. W naszej szafie z drzwiami uchylnymi możemy również dodawać e, taką ilość drzwi, jaką chcemy. Zaznaczamy naszą szafę. Następnie w prawym dolnym rogu mamy przycisk Add Door. Wybieramy, gdzie chcemy zainstalować nasze drzwi.
Wybieramy, czy to mają być drzwi lewe, prawe, górne, dolne czy podwójne. Ilość drzwi, drzwi nałożone na nasz korpus, czy drzwi schowane. Zróbmy nałożone. Po ustawieniu wszystkich parametrów klikamy OK. W prosty sposób możemy również zaaplikować drzwi aluminiowe. Wybieramy drzwi, następnie wybieramy prawym przyciskiem myszki Door Panel, Panel Style. W naszej bibliotece przechodzimy do drzwi aluminiowych i wybieramy takie drzwi aluminiowe, na jakich nam zależy. W drzwiach aluminiowych musimy pamiętać, tutaj widzimy, jak drzwi wyglądają z przodu, natomiast tutaj mamy przekrój oraz uchwyt, jak wygląda. To jest bardzo ważne, aby pamiętać, że tutaj te drzwi mają już uwzględniony uchwyt. Dlatego po wstawieniu drzwi szklanych będziemy musieli usunąć uchwyty, które mamy już przypisane do szafy. Wybieramy e, konkretne skrzydło i klikamy Select. Następnie wybieramy cały nasz element, klikamy prawym przyciskiem myszki Handle, Delete. Wyjdźmy z naszej instalacji drzwi i w tym momencie możemy również zaaplikować nasze dekoracje asystent dekoracji i wybieramy styl, który nas interesuje. Tym razem mamy już nałożone dekoracje w innej szafie, dlatego nasze dekoracje zmienią się dla całego pomieszczenia, czyli dla naszych dwóch szaf. Klikamy OK. Nasze dekoracje zostały naniesione, zamknijmy sobie to okno. Jeżeli wybierzemy konkretny element, jeżeli wybierzemy konkretną szafę, możemy ją otworzyć również przy pomocy przycisku O. Jeżeli mamy skończone szafy, możemy przejść do rysunków technicznych naszych szaf. Wróćmy sobie do menu głównego. W górnej części ekranu wybieramy Drawing, Export Technical Drawing i w tym oknie wybieramy elementy, które nas interesują. W tym przypadku jest to szafa. Możemy wyeksportować rysunek w formie C A D za pomocą jednego kliknięcia, ale też możemy wyeksportować rysunek edytowalny, który możemy wyedytować w przeglądarce. Klikamy Edit Export. Gdy rysunek się wyedytował, klikamy Online Editing. Nasz projekt otworzył się w nowym oknie przeglądarki i mamy tutaj dostęp do całego naszego projektu. Nasze rysunki możemy w dowolny sposób wyedytować. Możemy dodać odległości, tekst oraz przesunąć wybrane elementy. Widzimy, że wszystkie elementy są tutaj dokładnie opisane oraz zwymiarowane. I po zakończonej pracy możemy wyeksportować rysunek w formie D W G lub P D F. I mamy gotowy rysunek, który możemy przekazać naszemu wykonawcy. To wszystko, jeżeli chodzi o podstawowe informacje dotyczące modelowania szaf na wymiar. W kolejnym materiale przedstawię, w jaki sposób ustawić kuchnię na wymiar.